Przygotujmy zdrowy tort urodzinowy dla Netto, ponieważ obchodzi 30. urodziny. Aby na przyjęciu panowała przytulna atmosfera, zabieram ze sobą świeże kwiaty oraz produkty potrzebne do przygotowania desertu. Stawiam na produkty marki własnej Netto, czyli Miletto. A te urocze żółte kubeczki idealnie sprawdzą się na kawkę do tortu, więc również lądują w moim koszyku. A jak urodziny, no to oczywiście tort i mamy tutaj biszkopt migdałowy z kremem śmietankowym bez dodatku cukru ze świeżymi borówkami. W drugiej warstwie ląduje konfitura brzoskwiniowa z dodatkiem soku z marakui oraz mus mango marakuja. W międzyczasie przygotowałam sernik na zimno z dodatkiem tej samej konfitury oraz ciasto na truskawkowe cake popsy. Tort schłodzony, więc pora na tynk, a z racji, że jest to torcik dla Netto, to tynk mamy w kolorze żółtym. Na szczycie ląduje wydruk z logo i rozetki. A ja zabieram się za przygotowanie imprezki. Oczywiście nie może zabraknąć balonów, no i tony deserku. Na stole lądują pistacje prażone, no bo kto ich nie uwielbia, oraz gwóźdź programu, czyli torcik. Tak się prezentuje urodzinowy stół dla Netto. Koniecznie dajcie znać, co myślicie. Nie może zabraknąć świeczki i urodzinowych życzeń. Wszystkiego najlepszego, Netto!